To typowa szkoła średnia dla syren i trytonów. Tak jak w każdej szkole są tu super popularne dzieciaki i zwykłe kujony. Do tych drugich należy Tiffany. Tiffany jest zakochana w szkolnym przystojniaku Jimmym. W swoich marzeniach wyobraża sobie, jak ją zauważa i prosi, by została jego dziewczyną. Jest tylko jedno ale. Jimmy nigdy by tego nie zrobił. Ale Tiffany nie traci nadziei. Fuj! Ryba! Co za obrzydlistwo! O nie! Zrobiliście to, by ze mnie zadrwić? Jesteście tacy podli! Jak tam całowanie się z rybą? To twój nowy chłopak, pan Okoń! <laughs> Nie chcę już chodzić do szkoły! Dlaczego on mnie nie lubi? Nienawidzę go! <laughs> Tiffany, co się stało? Sprawdź w necie, Molly! Tiffany, po co całowałaś rybę? Och, biedaczko. Przykro mi, że tak wyszło, ale mam pomysł. A co jeśli zrobimy z ciebie taką piękność, że każdy zechce się z tobą umówić? Mam świetny plan. Przyciskaj. Wow! W moim pokoju pojawiły się kosmetyki, ubrania, akcesoria. O rany! I to wszystko dla mnie! Ale ekstra! Chociaż y, żaden makijaż nie ukryje moich pryszczy. O rany! Tiffany, zostaw! Fuj! Co za obrzydlistwo! No i co ty narobiłaś? Pomogę ci. Nie ruszaj się. Potrzebuję ślimaka. Śluz ślimaka pomoże nadać twojej skórze blask, wyrównać koloryt i usunie wszystkie pryszcze bez wyciskania. Tak, jeszcze troszkę. Twoja twarz będzie wspaniała. Sama zobacz. Nic nie widzę. Załóż soczewki. Trzymaj. Wow, wszystko widzę. O rany. I teraz y, wyraźnie widzę swoje wąsiki. Jak je usunąć? Mam pomysł. Potrzebujemy wosku do depilacji. Podgrzewamy, a potem nakładamy.
Ojej! Mój palec! Tiffany, po co dotykasz? Nawet nie włożyłam jeszcze wosku. A teraz rozpuszczamy wosk. Bierzemy patyczki kosmetyczne, zanurzamy w wosku i wkładamy ci do uszu, nosa, między brwiami. Czekamy parę minut, aż wszystko zastygnie. Tak, dobrze. Jeszcze chwileczkę. A teraz szarpiemy. Tak, piękno wymaga poświęceń. Ale teraz nie masz żadnych zbędnych włosków. I ostatnie. Nie, to boli. Tak, łaskotki, gili gili. Doskonale. Teraz zrywamy. Udało się. E, czy wszystko jest na miejscu? Wow, zero włosków. Ojej, jestem w szoku. Jak gładko. Ale moje zęby. Nie martw się, to też da się naprawić. Bierzemy szczoteczkę i pastę z węglem. Ona wybiela i czyści nawet najbrudniejsze przypadki. Szuruburu. Świetnie. Teraz trzeba tylko wypłukać usta wodą z irygatora. Usuwamy całą pastę. Aha. Wow, moje zęby znów są śnieżno-białe. Ojej, a co to? Przykleiło się. Moje usta! Molly, pomóż mi! Ojej, utknęło. Zaraz, ciągnę. Ła, upadłam. Ale zdjęłam ci rybkę z ust. Doskonale. Teraz jestem taka piękna i mam takie duże usta. A teraz makijaż. Zróbmy ci piękny makijaż. Mam ogromną skrzynkę z różnymi kosmetykami. Wow, a co to? Zobaczmy. Ojej, strzela powietrzem. Tiffany, oddaj. To nie zabawki. Sama wszystko zrobię. Wlewamy tu podkład. I teraz nałożymy na twarz cienką warstwą. Rozpylamy. Nie ruszaj się. Prawie skończyłam. Gotowe. Hej, a co z moimi brwiami? Tak, mam pomysł, jak je uwydatnić. Weź szablon do brwi. Trzymaj o tak, a ja je pomaluję. Aha, właśnie tak.
Tiffany, spójrz! Wow, jak pięknie! Moje brwi nigdy nie były takie ładne. Co dalej? Teraz potrzebuję bransoletki z cieniami. Zakładamy na rękę, otwieramy i zaraz pomalujemy ci oczy. Różowy ci pasuje, Tiffany. Zamknij oczy, jeszcze nie skończyłam. Potrzebujesz kresek. O tak, dobrze. I pomalujemy usta różowym błyszczykiem. Ale ładny kolor. Potem rzęsy. Wow, jakie długie! Rewelacja! Został ostatni szlif. Odrobina brokatu. Wow, jak pięknie! Oj, za dużo brokatu! O rany! Jak pięknie błyszczę! Podoba mi się! Tiffany, twoje warkoczyki są okropne. Potrzebujesz fajnej fryzury. I mam pewien pomysł. Rozpuszczamy warkocze. A to co? Lizak? Co on tam robi? O, znalazłaś! A ja zgubiłam go miesiąc temu. Fuj! No dobra, wracamy do włosów. Ile tu śmieci! Jakieś spinki. Okej, teraz rozczeszmy włosy. Fajna szczotka, prawda? A teraz nakładamy piankę. Dużo pianki. Pomoże ułożyć twoje włosy. Sprawi, że będą gładkie i posłuszne. Rozprowadzimy piankę szczotką. Tak, świetnie. Jeszcze troszeczkę. Doskonale. Teraz trzeba je wysuszyć. Zakładamy specjalny czepek i podłączamy suszarkę. Gotowe. Ale jestem ciekawa, co z tego wyszło. Zdejmujemy. Wow, moje włosy są różowe. Jak pięknie. Dziękuję. Ale chyba nie myślisz, że to wszystko. Trzeba jeszcze zrobić piękną fryzurę. Patrz na to. Wow, Molly, zrobiłaś ze mnie piękność. A to co? Jakie fajne warkoczyki. Podobają mi się. Są takie różowe i słodkie. I to wszystko? O, biżuteria. Jak pięknie błyszczy.
Teraz dobierzemy ci strój. Przymierz tę kurtkę. E, nie. Może garnitur? Wyglądasz jak ochroniarz. Ho, masakra. A to co? Ha, nawet ci pasuje. O, to jest ładne. Mamy już górę. Tak, ale twój dół jest okropny. Zaraz naprawimy twój ogon. Musi wyglądać pięknie. Teraz to co innego. Wszystko tak pięknie błyszczy. To jest dokładnie to, o co mi chodziło. Wow, Molly, nie poznaję siebie. Wyglądam cudownie. Dziękuję. Muszę iść do szkoły. Jesteś cudowną przyjaciółką. A kto to idzie? Wow, odsuńcie się. To Tiffany. Jest taka piękna. Aż mnie zatkało. Cześć wszystkim. Wyglądasz niesamowicie. Pójdziesz ze mną na randkę? Randkę? Oczywiście. Chodź tu, Jimmy. Teraz pocałuj homara. Wow, jakie masz silne... Co? Szczypce? Co jest? Fuj, całowałem homara. To za to, że wystawiłeś mnie na pośmiewisko. Teraz cała szkoła śmieje się z ciebie. Tak, zaczynamy przygotowania. Najpierw makijaż. Każda z was ma zestaw kosmetyków. Moja kosmetyczka jest super. Uwielbiam się malować. Aha. Właśnie tak. A Molly kompletnie się na tym nie zna. Ej, co ty opowiadasz? Ja maluję się najlepiej. Mam własnego wizażystę. I on mnie teraz umaluje. Ufam mu bezgranicznie. Federico robi niesamowite makijaże. Ja też mam kosmetyki. Zobaczmy, co tu jest. O rany, kreda. Ale super. Trzeba to połamać i zetrzeć na proszek. Gotowe. Następnie bierzemy gumę, żujemy, nadmuchujemy balona. Potrzebuję małego. Zanurzamy go w proszku, a potem aplikujemy na twarz.
Aha.
Idealnie. Teraz moja skóra wygląda świetnie. Teraz potrzebuję siatki i kolorowej kredy. Rysujemy na czole piękny wzór. Przypomina łuski, prawda? Jak ładnie. A wy co wymyśliłyście? Ja mam lepszy pomysł. Najpierw brwi.
Mam do tego specjalne urządzenie. Rysujemy brwi. Super. Teraz rzęsy. Do tego też mam świetne narzędzie. Voila! Moje rzęsy są takie piękne. A co wymyśliła nasza Molly? O mnie się nie martwcie. Mam Federico. Natychmiast do mnie. Dodaj mi do makijażu brokatu. Tak, teraz lepiej. Cała lśnie. Dobra, możesz iść. O, mam pomysł. Potrzebuję cieni do powiek. Wezmę złotą rybkę. Pożyczę od niej trochę brokatu. Nakładamy na powieki. Super. Teraz puszczamy bańki. Odciskają mi się na twarzy. I tak wyjdzie piękny wzór. To lepsze niż róż. Patrzcie, jak to pięknie wygląda. A ja mam perłowy naszyjnik. Wpadłam na pomysł, żeby przykleić perełki na twarz. Tak. Patrzcie, jak to cudownie wygląda. Podoba mi się. A co tam u Molly? Federico! Wymyśl coś na oczy! Natychmiast! Y, oczywiście, panno Molly, pasują ci złote kryształki. Podkreślą twój luksus. A teraz kolejny pomysł. Powiększymy ci usta. Mam do tego specjalne urządzenie. Minutka. Gotowe. Federico, co ty narobiłeś? Moje usta są całe czerwone. Napraw to. Wiem, co zrobić. Trzeba je trochę spuścić. Udało się. Co ty zrobiłeś? Wynoś się i żebym cię tu więcej nie widziała. Żadnej zapłaty. Co by tu jeszcze zrobić? O, właśnie, wiem. Wezmę różę. Ale pięknie pachnie. Pomaluję usta różą. Wyszło tak intensywnie. Podoba mi się. Sophie, a tobie? No, takie sobie. Mój błyszczyk jest o niebo lepszy. Dziewczyny, wyglądacie super. Wasze makijaże są przepiękne. A wy napiszcie w komentarzach, który spodobał się wam najbardziej. A my lecimy dalej. Czas na nową fryzurę. Macie już pomysł, co zrobicie? O, Sophie już wie. Postanowiła poeksperymentować z różowymi kucykami. Świetny wybór, Sophie. Tak, przyczepiamy je o tutaj. Super. I dodamy trochę brokatu. Chcę, żeby moje włosy lśniły. Tak, dobrze. Trochę tu i tu.
Przyczepimy jeszcze parę ozdób w kształcie muszelek. Tak, aha. Super. Moja fryzura jest gotowa. Dasz radę zrobić lepszą? Oczywiście. Mam swojego fryzjera. Danny, chodź tu. Zrób mi fryzurę moich marzeń. Więcej złota. Jasne. Najpierw wetrzemy złoto w maseczkę. Wcieramy. Więcej. Potem nakładamy trochę maski na włosy. Rozsmarowujemy równomiernie po całych włosach. Tak, dobrze. I jeszcze tylko wysuszyć. Wow, nieźle. A ja sama narysowałam swoją fryzurę. Teraz wytniemy syrenkę. Aha, dobrze. Super. Przykleję ją do swojego warkocza. A resztę pomaluję na niebiesko. O tak. Jakby mój warkocz był ogonem syrenki. Fajnie to wymyśliłam. Panno Molly, można zobaczyć. Skończyłem. Ojej. Ojej, Danny właśnie uszkodził fryzurę Sofii. Szybko wyłącz suszarkę. I Liv też oberwała. Ups, nie chciałem. Proszę wybaczyć. I gotowe. Wyglądam cudownie. O rany. Liv, twoje włosy są takie piękne. Świetna stylizacja. Pasuje ci. Pozostały tylko spinki. Cudownie. Dziewczyny skończyły z fryzurami. Przechodzimy więc do stroju. Lecimy dalej. Dziewczyny, potrzebujecie pięknych strojów. Macie już jakieś pomysły, co założycie? Sophie i Molly mają dużą garderobę, ale spodobała im się ta sama sukienka. Ups, zaraz ją porwiecie. Dziewczyny, ostrożnie. Ej, co wy robicie? Skoro dziewczyny kłócą się o sukienkę, to je wystraszę. Buu! Wow, nieźle, Liv. Nie sądziłam, że jesteś do tego zdolna. Liv postanowiła wszystkich przestraszyć, żeby zabrać sukienkę. Nikt by nie pomyślał, że Liv was przechytrzy, dziewczyny. Widzę, że znalazłyście sobie stroje. No to ruszamy na konkurs. Jestem gotów oceniać uczestniczki. Wow, to Molly. Wygląda mega luksusowo. Ten złoty strój, włosy. Wow. Wygląda rewelacyjnie. Co jest?
Uch, chociaż trochę przesadziła ze złotem. Mam alergię. Łapka w dół. Nie, jak śmiesz. O, to Sophie. Jaka słodka. Wygląda super. Obróć się. Ups. Upadła. No, zdarza się. O rany, masakra. Jeszcze ci pokażę. No weź, nie obrażaj się, ale się pośmiałem. To było bardzo zabawne. Ha, nieźle się wywaliłaś. O, wychodzi Liv. Ciekawe, co powie Richard. Wow! Liv, jesteś taka piękna. Jestem w szoku. Nigdy bym nie pomyślał, że możesz być tak zachwycająca. Zdecydowanie ukradłaś moje serce i tę koronę. Zwycięstwo należy do ciebie. Dzięki. Ale nie zwycięstwo jest ważne, tylko moja miłość do ciebie, Richard. Wow. Chyba mamy nową parę. A Sophie i Molly kłócą się o koronę, jak zwykle. Zaraz ją złamią. Mamy tylko jedną. No i po wszystkim. Złamałyście ją. Obie jesteście winne dziewczyny. A Liv i Richard żyli długo i szczęśliwie.